Hmm, nasze ulubione Warframe'owe perypetie w questach głównych, gdzie nagle z jakiegoś powodu nie możemy biegać, żeby dodać klimacik, żeby nas spowolnić, żeby było skryptowane. W sumie mogliby tutaj po prostu zrobić cutscenkę, ale te cutscenki na silniku wyglądają jak wyglądają. I co tutaj można zrobić z tym? Nic. Zobaczymy przynajmniej, jak się to skończy ostatecznie. Tutaj mamy Trinity. Nie, nie Trinity. Albo chociaż bardzo ciężko zauważyć to. Osmala nas. Ja bym chciał stworzyć tego swojego operatora troszeczkę ładniejszego, ale wszystko dla niego kosztuje tyle kasiory, tyle platyny, jak i nie tylko platyny i innych rzeczy. Ja nie wiem, czemu to tak zrobili, że operator, którym naprawdę gramy mało, mimo że wiadomo, wyszły Duwiry i tak dalej, gdzie tym gramy więcej znacznie naszym operatorem, ale nadal, ale nadal, bez przesady, przecież to kosztuje biliony. Nie chcemy na to wydawać pieniążków. Czemu w tej grze wszystko absolutnie musi być za tą platynę? Jak ktoś nie handluje, to naprawdę grać w tę grę bez pieniążków jest ciężko. No, tak właśnie wygląda. I nie mogę się nawet w lewo, prawo, nic się nie mogę rozglądać. Po co? Czemu to, je, to nie jest po prostu jakaś cutscenka? Tylko nie rozumiem.
Ech. They butchered me. My flesh fed their greed.
Oczywiście przypomina się nam oczywiście Zariman z questa Angels of Zariman. Nawet fajny quest, powiem wam szczerze. Ale to, co się dzieje tutaj, ja nie wiem. Oni po prostu mają brak talentu do stworzenia takich rzeczy. Arta. Ej. Co tu się stało? Jest Entrati znowu. Co, zabije go? Nas. Okej. O, zrozumienie Warframe'a jest na poziomie zrozumienia Elden Ringa, naprawdę. Chociaż przepraszam, Elden Ring jeszcze zrozumiałem. Dark Soulsy trzy to jest w ogóle jakiś cyrk totalny. No i jest ten dzień. Ciekawe, ile zostało do tego, do tej atomówki.
We can't hear you.
D J Room online.
Yo, sounds like someone's trying to kick off the party without us.
No way, man! Ain't no party till I show up.
Czyli co, znowu się nam nie udało?
Let's show 'em how it's really done. Hollvania! You ever been in love? And who's had their heart broken?
Stawiam, że nie ma takiego miasta. To jest w Holandii czy gdzieś? Kurczę, już nie pamiętam, gdzie to miało być.
We feel you, but trust me, they strong.
Lub w jakimś fikcyjnym miejscu.
Time heals everything.
To jest wszystko spaczone, nie wiadomo czym.
And I know you know it, right? Love is time.
Zrozumienie tego jest ciężkie.
Oprócz tego, że no, te postacie są fajne, ich designy są super i tak dalej. You are... dwadzieścia trzy minuty tylko zostały. Fajnie, jakby dosłownie byśmy mieli timer dwadzieścia trzy minuty, no ale oczywiście pewnie tak nie jest. Nie.
Hold there. She'll get it open.
Fajny motyw, że teraz gramy Voltem. Chyba to zależy, co się wybrało. Ja akurat wybrałem Volta, bo okazało się, że no po tym jak ostatni filmik nagrałem, to musiałem sobie iść i nie mogłem dokończyć tego questa, bo te questy, których nie można sobie zapauzować, mimo że ja wiem, że jest ostrzeżenie, że nie można sobie kontynuować. Ale fajna pioseneczka. Trochę takie Backstreet Boys, nie? Chyba o to chodziło też. Din, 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 din. Co to jest? Uuu! Taki M P K, kurde, trochę z Black Opsa jedynki, nie? Sztosik, no to ja to chcę. <laughs> No i te, te questy, no oni mi nic nie robią, bo jest tutaj poziom dostosowany oczywiście, tak wiecie, odgórnie, żeby na pewno każdy sobie poradził. Jedynym tak naprawdę trudnym questem, na którym trzeba było pomyśleć, to był, um, to był quest New War, gdzie musieliśmy e, latać naszym statkiem, którego już nazwę zapomniałem, bo pół roku nie grałem w tę grę. To dopiero wtedy było ciężko. Wtedy w ogóle przegrywałem. Byłem w stanie w ogóle przegrać i zastanawiałem się, jak ja to zrobię. I słyszałem, że warto sobie zdecydowanie ulepszyć przed tym questem. No i mamy Trinity. Właśnie zastanawiam się teraz, czy można iRing sobie kupować. Chyba nie. No i jesteśmy w teamie. Mamy dwie skany, dual skana. Kamas. I wywaliło grę? Nie wywaliło grę. Cóż za zdziwienie. Tak jak mówię, no gra wchodzi w max F P S-ów, tylko się czasami totalnie tnie, nie? Takie coś się dzieje. Wyjaśnienie tego? Brak. F P S nagle z, z maxa... Ach, szkoda gadać. No i co to się dzieje z tą grą, no? Wcześniej było dobrze, teraz nie jest dobrze. Nic mnie tak bardzo nie wkurza jak, jak ta gra. I nie ma żadnego powodu. Po prostu jest zepsuty fragment. No i tnie się tak. Nie przez nagrywałem. Przed chwilą nagrywałem, było normalnie. God damn it, o co chodzi w tej grze, to ja czasami naprawdę nie wiem. Tutaj wiadomo, Nyx, przypomniałem sobie jej imię. Kontroluje te stworki. Nigdy nie lubiłem grać Nyx, ale chyba ją zreworkowali ostatnio?
What's going on down there?
Nie pamiętam.
Eight Squad?
Oni dużo tych reworkują postaci.
Eight Squad, report!
I dobrze, i dobrze.
Get the Furvon units down there now.
Pamiętam, jak fajnie nowe e, z, zmienili i stała się jednym z moich ulubionych frame'ów dzięki temu. Dzięki temu, że na przykład można było, nie trzeba było czekać, aż wszystkie nasze te particles to były, tak to się nazywało, przestaną wokół nas krążyć do ostatniego, bo wcześniej nie mogłeś reaktywować skilla, dopóki nie zużyłeś wszystkich gwiazdek. Nazwijmy to gwiazdkami, bo się pamiętam, jak oni to tam nazywali. Rany boskie, jakie to było durne. Trinity też bardzo mocna, ale on chyba bez reworka, mi się wydaje.
Eleanor, hold here. I'll clear the gas.
Serio lat, z Latronami ka każą to robić? Ciekawe, ile ten quest trwa, bo szczerze mówiąc, no gram tak gram, ale to nie jest tak, że, że mi się chce, tylko z tego powodu bardziej, że nie mam wyjścia, żeby przejść dalej w końcu muszę. Mercy? No, to samo jest. Właśnie to, to dobijanie też jest często takie głupie, bo często jak możemy dobić, to okazuje się, że nawet to nie jest kończące kogoś. Tylko to jest takie o, powiedzmy. Ja czy w ogóle tu expa jakiegoś dostaję za te questy? Hmm, dobre pytanie. Czemu Nyx tak wolno chodzi? E, też nie jestem w stanie stwierdzić, ale N P C w tej grze są zawsze na fenomenalnym poziomie. Naprawdę, to o czym marzę, to rework tej gry. W sensie na totalnie nowym silniku. Ja wiem, że już raz się przebudował, ale jakby to zrobili. Z- zostawiając ten cały movement, ten cały feeling tej gry. Jezus Maria, jakie to było cudowne. Po prostu na dzisiejsze czasy ta gra, no, trąci myszką, jak to się ładnie mówi. I co mieliśmy tutaj wejść? Tutaj jest exit. Mhm, zgadza się. Te cutsceny nie są te złe, no. Design tych postaci są super i w ogóle, ale graficzka by się lepsza przydała. Rozumiem, że to z dwa tysiące trzynastego, ale co, dwanaście lat?
Eleanor!
To jest.
Shooters in the back, Colette.
Czy to było to z tego Zarimanek było?
Making sure that you are still you.
Dziwnie Trinity wygląda.
Of course we are.
Jo.
And you can be too.
Ono... Ono oczywiście telepatycznie tylko. Tutaj mamy po prostu backstory, to co się stało. Chyba tak. O, tym jeszcze nie grałem, bo to był nowy, kiedy ja zacząłem grać, bo ja właśnie ten quest kiedy wychodził, pamiętam.
No.
Podwójne przybliżenie.
This is what they want.
I co tutaj?
Hold.
What the hell?
Milion obrażeń, okej.
Quincy!
You are proper shit at directions, Arthur.
Quincy, tak on się nazywał.
Heads down while I do my job, all right, mate?
Show off. Better make a move, though. They'll get on you.
Ha! I'm seeing this through.
To niezły jest, niezła jest ta snajperka. Pewnie jedna z lepszych teraz w grze.
Peekaboo.
Chyba że ona jest tutaj specjalnie mega, mega zboostowana, bo osiemdziesiąt procent razy osiem, critical damage, bonus. Bym jeszcze wiedział, gdzie dokładnie są. A, a, no ładowanie. Ile to ma? dwanaście, cool. Przenika?
Go!
Tak jakby.
I got this.
Tutaj chemikalia. A co, co, co to jest?
Fajnie się z, z, z tym Quincy'm strzela. Ja nie znam w ogóle jego skilli. Chętnie się dowiem zaraz. To jest akurat ciekawe. Jak quest nam pozwala nowe frame'y odblokować. O, i to jest ten tank, co był wcześniej. O. Hmm. No, tak, w ciebie.
See you soon, Mama.
O, okej, dobra. To, to było dobre. To, ta retrospekcja była dobra. Aż się boję, co tutaj się stanie. dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty.
Have time for this.
Dobra, teraz się ten quest rozkręca, faktycznie.
Tell me you got this.
Jest okej.
I can only type so fast.
Volta lubię, naprawdę. Fajny ma charakter. Nyx ma super design.
Is that... Is that supposed to happen?
Amir?
A jest słodka. Nawet naprawdę dobrze zrobili te postacie, bo to oni umieją robić.
Aoi, can you do something? I don't know. Hold them in.
Du, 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 szybko klikanie. Pakowanie, szybko klikanie. Ona jest magiem, jak dobrze kojarzę. O Jezu, aż mi się Cybur przypomniał, nie? Z dodatku.
Aoi, stop!
Widmo wolności, tak też tam było, jest na samym końcu i ten robot, <gasps> to jest dokładnie widmo wolności. Nie spoileruj tutaj nic, bo z tego nic się no, nie domyślicie, ale Jezu, to jest tak bardzo widmo wolności, jak ten robot nas ścigał. Nie ten duży pająkowy czołg, co jest w miarę na początku, tylko później, nie? Pod koniec, Jezu.
I can't! Arthur! Arthur!
Aktorka głosowa wie, co robić. Uuu. Biedna mag. Aoi, przepraszam. Jeszcze ma, wiecie, tak, Somi. Dokładnie. No i to mi się podoba, no i to ja rozumiem, no. A, jak się... A nie, już to nie działa? A jak się to robiło? Okej. Znowu coś dziwnego to jest. Czy mag faktycznie tam zdechła? Nyx oszalała. No i to jest fajne, co to się teraz dzieje. Fajna sceneria, dobra. Teraz się dzieją rzeczy. Szybki bosik, akcja jest. O kurde. <laughs> No, żartowałem, jednak znowu mamy tę scenerię. O rany boskie. Po co coś takiego? Czemu już to cutscenką nie załatwię? Art director tego wszystkiego jest bardzo dziwny. Po co było to przejście przez chwilę? A Volt? To z Voltem? Dziwne rzeczy się dzieją naprawdę.
Mimo że na silniku to i tak tylko lekko ponad sto F P S mam tutaj. Trzeba ulepszyć kompa. O! Kto to zrobił?
I was too slow.
Sadgę.
He's ash in seconds. No need for misery. Come, now.
Co za gość?
Murmur expelled. Tau is in sight. They've given their lives for this. Make it count.
Czemu on go zabił? Nie.
Just go.
Entrati to jest taki dziwny typ. Jeszcze ma takiego dziwnego aktora głosowego.
No. I can save them.
Not unless you know them.
Czemu? Błagam, niech ktoś mi to wyjaśnia, co to biega. W komentarzu, bardzo proszę. Teraz nas strzelił, serio? Co? Tam byli symbole murmurów. Chodź się, panie. Widziałem to, easter egg. Dobra, to nie jest taki easter egg. Jamesa Bonda odpalili. Efekt. Triumph of the Indifference. Indifference, okej. Czyli indifference jako obojętność. Falls in the snow and ash as shattered corpse of takes lie the midwinter cold. Only the drift but the story is over. Are the key. Once the circle has been broken, what can we do again? pięć minut. O wow. Mocny quest. Mocny quest, dobra. Końcówka questa mocna, aż ciarek dostałem. To, co się tutaj wszystko wydarzyło. O rany, dobra. E, co tu się dzieje? What, what happened? Tide. To jest ten, którym graliśmy. O Jezu, znowu zdobywanie tego. Tylko, o, magnetic, całkiem okej. Forma. Myślę, że przyjmę. Barkatier, którego przegapiłem. E, a to za co to Endo? Warframe, slot. Uuu. This one is it appears all junction have been recalibrated. All this is unsure or... Turisa dostałem unlock arbitr arbitrację? Eee? Przecież ja już miałem odblokowaną arbitrację. Czemu się to...
Erstwhile traitor and conspirator, known by the alias Drifter. Duviri is in grave peril. While you were off
Wiadomości Star Warsów.
the lost
Eee, to mam inne pieniądze teraz. Ulars.
bringing with it that menace.
Of the void of which the scholar spoke.
Nieźle. Tyle miałem platyny.
That she-demon has usurped our throne.
Już no nie pamiętam.
She must be stopped!
Okej. Ja wybrałem Margulis.
I await you on board the Zariman for a most urgent conference. His Radiant and Eternal Majesty, Dominus Thrax.
Okej. Tę formę za coś. Been complete after a great deal of... Czyli jakieś zmiany były znowu Margulis. Co to jest? Omega Izotop. Kolejne coś nowego. twelve Anniversary. Uuu, jaka fajna efemera. Ej, to chyba tyle. God damn it. Co się dzieje? Wow. Fast travel. Tutaj mamy swoje rzeczy. Ja bym chciał się jednak na Rail Jacks. Chcę zobaczyć moją bazę, co się tam dzieje, bo tutaj jaja są niezłe.
Tenno, your codex has been updated with a new quest.
Okej, jest, jest coś nowego? Co to jest? Event jakiś. O kurczę, jakie fajne. Signa. Sigma. Czyli to jest, powiedzmy, event. Czy coś się tu zmieniło? Czy coś jest nowego? Saturn? Nie. O, jest Baro. To widzę? To, to chodzi o to, że jest Baro? Chyba tak, ale nie jestem pewien. O rany boskie. Dobra, nic nie doszło nowego. Tutaj coś doszło. Walker, Baro Katir. Faktycznie jest Baro Katira. Tutaj się nic nie zmieniło w moim ulubionym trybie. Tutaj jest to samo. Arkon Hakanty. Uuu, czerwony. Chętnie bym chciał czerwonego, oczywiście tutaj. Coś się zmieniło w arsenale, jak zobaczę. Nie, Felrax. Ja go ulepszałem, jak widzę. Teoretycznie mam, mam boosta do, do Infinity, Infinity. Affinity, przepraszam. Miało mi się. Ja tutaj mam, mam coś do odebrania ciekawego. O, forma. A mogę sobie wstawić, czemu nie? Uuu, ile mam Kinseli. Ktoś tu pofarmił. Nawet nie pamiętam, że to robi. Orvius i w ogóle. Nie mam miejsca na takie rzeczy, żeby to... Houndsy. Kurczę.
Operator, do you know which kingdom the Corpus United
Strasznie dużo rzeczy. Ale nadal jest to samo. Nadal jest mniej więcej to samo.
The
Arkany. Oczywiście, że tutaj tego musi być sporo. Zobaczmy jeszcze Baro. Tutaj jest. Że Baro nie miał być w poniedziałki? Kurczę. Busy, busy, busy. Niech będzie. Byle gdzie. Aż mnie ciekawi. Ferlak, co to ma Setter Prime? No byłem w trakcie w sumie ulepszania czegoś. Statek miałem ten sam? Kurczę, myślę, że się zmienił trochę. Zobaczmy.
Najbardziej mnie ciekawią te nowe Warframe'y, bo ten Scythe to wiadomo, ten snajper, ale tak to to... Ociul z tym. Oczywiście tutaj zawsze będą lagi, niezależnie.
The wait is over, Tenno.
Co? O Jezu, Kian has to amuse a certain void entity.
Baro Ki'Teer has arrived.
God damn it. Ja nic nie mam. O, dziękuję. A damage blessing. Co, od kiedy coś takiego jest? On the secondary pickups. O Jezu, to też by się przydało jak cholera. Thanks. Murmury, to whatever. To jest też dobry Voltaic Strike. Jest, dobry jest ten Corpus, to tam whatever. V osiem? V osiem nie jest zawsze tak, V osiem jest zawsze dla Volta. Rany boskie, dobry ten, ten Baro jest tym razem, nie? I przydałoby się. First Strike oczywiście też bardzo dobry. No ale dużo tych dukatów, nie? Dużo, trzysta. To mnie ciekawi. I nie było takiego czegoś jeszcze, jak ja grałem. Doszło pewnie nowe. Co to jest? Exact one, one per customer. Okej, kupię. Co to jest?
A pleasure doing business with you, Tenno.
Jezu, dodali lootboxy.
Perhaps you'll come to one of my next parties?
A ja. Sheesh. Holy. A, a ja to jest common. Legendary Core można z tego dropnąć. Exactly one item of un unlabeled surplus inventory sold sight unseen. One per customer. Okej, doszło coś nowego. Glyph. Okej. Immortal skin. I tych Immortal skin, skinów nigdy nie lubię, szczerze. Nieźle, nieźle. Mocny Baro, mocny, ale nawet nie wiem, co mógłbym tak naprawdę przerobić tam, więc <laughs> nie będę się, nie będę się w to bawił. Tego jest dużo, nie wiem, co jest dobre, czy to nie, już pozapamiętałem tych wszystkich, ale ja lubiłem sobie kupować trochę tych rzeczy, żeby potem to sprzedawać za dukaty, nie? Tak beforehand, nie? Coś bym mógł tu sprzedać teoretycznie, no ale no na przykład, nie wiem, trzy Trinity, nie wiem, czy to ja kupiłem specjalnie, czy to dropnąłem już ostatecznie, ciężko powiedzieć. No i ciężko powiedzieć, czy ja dalej będę w to grał? Nie wiem.